Bądźcie gotowi. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Niech będą przepasane biodra wasze i zapalone pochodnie. Święta, prezenty, uroczyste gloria, to wszystko już za nami. Wczorajsi mędrcy ruszyli w drogę powrotną, a my wracamy do pracy i codziennych obowiązków. Często wraz z usychającą choinką wynosimy z domów nasz duchowy zapał. Tymczasem dzisiejsze wezwanie Jezusa, niech będą przepasane biodra wasze i zapalone pochodnie, przypomina nam, że chrześcijańska gotowość to nie jest stan na czas Adwentu, ale dyspozycja serca na każdy zwyczajny wtorek czy środę w roku. Spójrzmy przez chwilę na określenia z dzisiejszego cytatu. Przepasane biodra to w kulturze biblijnej postawa człowieka gotowego do drogi lub do ciężkiej pracy. To koniec rozluźnienia i duchowej byle jakości, która tak łatwo wkrada się w nasze życie, gdy, jak to mówimy, jest już po wszystkim. Z kolei zapalone pochodnie to symbol wiary, która nie tylko jest teorią, ale żywym ogniem miłości widocznym w działaniu. Powinniśmy zadać sobie pytanie, czy nasza wiara po świętach nadal jest zapaloną pochodnią, która rozprasza mrok trudnych dni i ogólnie czasów? Czy też stała się może ledwie tlącym się knotem, przykrytym stosem bieżących spraw?